Muszę zacząć od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, w którym zmarli moi oboje rodzice. Ojciec zmarł mój na Wielkanoc w Wielkim Tygodniu, a mama zmarła dwunastego grudnia. Właśnie to był ten moment, kiedy mama umierała, a chorowała na tyfus plamisty w czasie wielkiej epidemii na Podlasiu tyfusu plamistego, kiedy postanowiłem, pielęgnując mamę razem ze moją bratową, że wybiorę sobie zawód lekarza. Wydawało mi się, że jak zostanę lekarzem, to uratuję życie wielu ludzi, bo na wsi, w mojej wsi zmarło masę ludzi w ten czas. Mama pomagała tym ludziom i sama zapadła na tą chorobę. I to był ten, ten moment, od którego zaczęła się moja droga, moje myślenie o medycynie. Stale przy tym postanowieniu trwałem. W pierwszym dniu powstania byłem dość ciężko ranny i był taki krytyczny moment, jak po postrzale straciłem przytomność, a potem przychodziłem do siebie, to pierwsza myśl pewnie, że nie będę już mógł być lekarzem, bo zauważyłem, że moja prawa ręka jest bezwładna. Ona była bardzo ciężko ranna. No i lekarz bez ręki to nie wydawało mi się w moim pojęciu, że to będzie lekarz jakiś. No na szczęście również dzięki medycynie udało mi się rękę jakoś uratować poprzez przypadek, bo po, po upadku powstania yy, warszawskiego w obozie jenieckim proponowano mi lekarz, yy, szef obozu jenieckiego. Ja byłem w Stalagu jedenaście A pod Magdeburgiem. Chciał mi rękę amputować w ramieniu. Ja się nie zgodziłem na to. No wobec tego ze szpitala wyrzucił mnie do obozu głównego, gdzie warunki były znacznie gorsze bytowania.
I pewnie do tej amputacji prędzej czy później by doszło, bo począłem tracić czucie i zanikały mięśnie po kolei od, od palców do przedramienia i ramienia. No i tak się los mój potoczył, że w czterdziestym piątym roku w obozie tym ogólnym wśród tłumu jeńców spotkałem przyjaciela mego brata, pana doktora Tuza, który przyjechał na jednodniową inspekcję razem z komisją z Genewy, z Komisją Międzynarodowego Czerwonego Krzyża. On był doktorem chirurgiem, był zmobilizowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku i przeżył wojnę i został umieszczony w jakimś oflagu w Niemczech. Mój brat zginął w tym, w tym czasie kampanii. A doktor Tuz przyjechał na kilka godzin z komisją Międzynarodowego Czerwonego Krzyża i traf chciał, że wśród tysięcy jeńców spotkał mnie na placu apelowym z ręką na, na temblaku opatulonego. Taki był mroźny lutowy, koniec lutego, dzień słoneczny. Rozpoznał mnie, bo się przyjaźnił z moim bratem, często u nas bywał na wsi. I załatwił mi w tym samym operacji, w szpitalu operację ręki, dzięki czemu ręka została ocalona. Po powrocie oczywiście, po zakończeniu wojny, po powrocie z obozu, oczywiście ręka nie, nie doszła do pełnej sprawności, ale radziłem się u profesora Degi, ówczesnego znanego chirurga. On, jak pamiętam, był w Poznaniu. Czy z taką ręką to będzie ze mnie jakiś lekarz. Dega, a potem profesor Gruca z Uniwersytetu Warszawskiego. <clears throat> Jeden i drugi powiedzieli mi, że no, lekarze z taką ułomnością też się przydadzą, bo może pan się zająć czymś, co nie wymaga sprawnej ręki w zupełności. No i w ten sposób moje to postanowienie utrwaliło się. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku dostałem się na Wydział Medyczny Uniwersytetu Warszawskiego jesienią. To był pierwszy kurs powojenny.
I rozpocząłem studia na Wydziale Lekarskim. Ja miałem taką, taką tą największą pomoc w ukształtowaniu mego kierunku już, bo już byłem na medycynie, na onkologię właśnie od profesora Czyżewicza, profesora Paszkiewicza, którego bardzo lubiłem, i profesora Zweibauma. Tych trzech ludzi oni mnie na, nakierowali tak na medycynę. No, w czasie, w czasie tych studiów już po drugim, po trzecim roku myśmy jeździli na praktyki wakacyjne. Ja jeździłem, byłem zawsze przydzielany do szpitala powiatowego w Szczytnie na Mazurach. I w czasie już chyba trzeciego roku, jak byłem na trzecim roku, to miałem taki pierwszy sukces medyczny. Mianowicie brat mi, za mój brat średni, starszy ode mnie, który żył na wsi, zawiadomił mnie, że jego synek ma ciężkie zapalenie ucha i że lokalny tam felczer nie mógł z tym poradzić. Ja pojechałem na wieś. Ten, to, to dziecko półtoraroczne było w stanie wysokiej gorączki, bardzo musiało mieć, bardzo cierpiało to dziecko, z ucha sączyła się ropa. Ten felczer leczył jakimś olejkiem kamforowym czy jakimś innym olejkiem zakraplanym, co było bez sensu żadnego. W tym czasie była już <clears throat> znana penicylina i ja pamiętam, że wsiadłem na rower dwadzieścia kilometrów do Białej Podlaskiej na rowerze, do apteki. Przedstawiłem się w aptece, że jestem studentem trzeciego roku medycyny i proszę o wydanie mi fiolki. Powiedziałem, że jest taka i taka sytuacja fiolki penicyliny, że to jest jedyny ratunek, widzę, że postaram się receptę dostarczyć, bo to jak tylko wrócę do Warszawy. I aptekarz Na tyle wczuł się w tą sytuację, że dał mi tą fiolkę penicyliny. Dziecko po drugim zastrzyku zaczęło dochodzić do siebie. No więc na wsi zdobyłem sławę lekarza. Cóż, przełomowym wydarzeniem na pewno było usunięcie mnie z Warszawy, bo e, dzięki temu, że byłem e, w konspiracji w strukturach Armii Krajowej, w, w pułku Baszta i brałem udział w powstaniu. Dzięki temu, że byłem synem no, bogatego gospodarza, tak zwanego kułaka, bo ojciec miał prawie dwadzieścia hektarów ziemi, czy dużo, no wprawdzie ta ziemia to były te słynne podlaskie piaski. No i dzięki temu, że moja bratowa była zaangażowana bardzo politycznie, w, była posłem z ramienia P S L u Mikołajczyka. <clears throat> Potem była więziona, siedziała rok czasu na w więzieniu na Rakowieckiej. Miałem za dużo grzechów i przed studiami miałem parę wizyt, jedną bardzo przykrą, taką całodzienną, w Urzędzie Bezpieczeństwa, gdzie dowiedziałem się, że nie mogę pozostać w Warszawie. Więc to na pewno zdarzenie jest bardzo ważne w mojej tej karierze zawodowej. Obiecano mi, że w sytuacji, w jakiej się znalazłem jako obywatel, mogę liczyć co najmniej na jakąś posadę lekarza w Bieszczadach. I rzeczywiście zostałem skierowany. Pierwszy nakaz pracy był do Szczytna, na Mazury, tam gdzie odbywałem praktyki wakacyjne. Zresztą bardzo bohaterskie, bo żeśmy w czasie praktyk wakacyjnych w szpitalu który, powiatowym, który liczył około dwustu łóżek, a miał tylko dwóch lekarzy i jednego studenta. Ten student był często narażony na bardzo wielkie wyzwania medyczne.
Student mało co umiał, ale uczyłem się od siostry zakonnej Zofii, jak się chorego usypia, jak się zawiązuje węzły chirurgiczne, bo siostra Zofia wiedziała, od lekarza też. No i zrobiłem, robiłem na tych, tych wakacjach różne zabiegi, które, o których myślę, że miałem dużo szczęścia i ktoś czuwał, że nie było żadnych tam ani powikłań. <clears throat> Jedną z, naj, z naj, najstraszliwszych takich operacji, bo to tak trzeba nazwać, to był robotnik leśny, któremu przy wkładaniu bali na samochód y, y, pękła skóra na dłoni, także odsłoniły się tutaj wszystkie stawy. Ja pamiętam, jak mu zszywałem po kolei wszystkie tam ścięgna i torebki stawowe i to i siostra Zofia tam go usypiała i podpowiadała mi, podawała mi tam rzeczki. No i wyszedł z tego. Więc pierwsze to skierowanie było do Szczytna, ja nie przyjąłem tego skierowania, no to mnie skierowali do właśnie Bieszczady. I tutaj <clears throat> uciekłem się chyba jeden raz w życiu o taką prośbę o pomoc do swojej bratowej, która znała, wyszła już z więzienia, znała, znała dużo tych ówczesnych polityków i znała ministra oświaty Wycecha. Dzięki jego wstawiennictwu uzyskałem nakaz pracy do Gliwic. W pięćdziesiątym dziewiątym roku postanowiłem, że popłynę do Ameryki okrętem. Byłem trochę zmęczony, więc myślę, tak odpocznę przez te kilka dni. Dostałem stypendium, dostałem bilet na okręt, samo, bilet na samolot do Paryża i z Le Havre. Wypłynięcie statkiem było dużym przeżyciem. W Stanach dostałem się pociągiem ekspresowym do takiej stolicy stanu Wisconsin.
<clears throat> Miasteczko nieduże, mniejsze od Gliwic, Madison się nazywało, z bardzo dobrym uniwersytetem, Uniwersytetem Wisconsin. Wybrałem to miejsce dlatego, że tam było bardzo słynne już wówczas laboratorium ufundowane przez takiego filantropa McArdle, słynne laboratorium w badaniach nad rakiem, takie wiodące w Stanach wówczas. Nie było to stypendium, które zakończyło się tak, jak ja myślałem, bo zachorowałem w Stanach. Zachorowałem po, po przeszło półrocznym pobycie na chorobę, którego, którą, którą myślałem, że to jest choroba sercowa, bo były bardzo silne bóle w klatce piersiowej, takie, które nie mogły pozwolić mi na oddychanie, także pierwszy taki atak jakiś, pamiętam, szedłem po obiedzie z, ze stołówki akademickiej do swego mieszkania, musiałem usiąść, bo dostałem takiego bólu, że nie mogłem iść. No, wobec tego wzięto mnie tam do szpitala i Amerykanie trzymali mnie tam z dziesięć dni, nie mogli dojść co jest, bo serce w porządku, E K G, a tu bóle są. Pojechałem jeszcze do Houston na taki zjazd w lutym, marcu pięćdziesiątego drugiego roku. Wróciłem i ten atak się powtórzył, chorobowy. Znowu do szpitala i zdecydowałem się przerwać stypendium, bo nie mogłem sobie dać rady z tą chorobą, ani Amerykanie też nie mogli dać rady. Jak wróciłem do Gliwic, znowu miałem takie pogorszenie i mój dyrektor mm, zadzwonił do profesora Gibińskiego, który mnie przyjął na klinikę. Choroba bornholmska, czyli zapalenie międzyżebrowe nerwów. Nieznany, nieznany był ten, ten gdzie, gdzie mogłem się tam nabawić tej choroby. Ja pracowałem <clears throat> w McArdle, w tym laboratorium bardzo dużo czasów zimnej chłodni takiej. Możliwe, że potem się wychodziło do ciepłych pomieszczeń.
Ja myślę, że mimo wszystko ja jestem z tego pokolenia, które uważa, że zawód lekarza to jednak jest duży element, musi tu być powołania, musi to być zamiłowanie, musi to być jakaś, ja wiem, no, troska o drugiego człowieka, jakiś altruizm. Ten, ten ktoś, kto chce iść do zawodu lekarskiego, musi się wczuwać to, co teraz nazywa się empatią, musi się wczuć w, w te troski różne i problemy, które ma chory człowiek. Bez tego nie, nie, nie ma dobrego lekarza. Jestem przekonany, że nie jest to taki sam zawód jak inny zawód, bo to tak często się u nas słyszy o tym. No zawód, zawód lekarza. Jak się powie, że to jest służba zdrowia, to ja słyszałem już takie nawet y, y, jak gdyby słowa urazy. Jaka służba, co to jest? Jestem niewolnikiem czyimś, to jest zawód. I tutaj ten, ten stosunek między chorym a lekarzem, czy lekarzem a chorym, on trochę jest jednak inny. To się mówi, że to jest też stosunek tam między tą, nawet w naszych tych aktach regulacyjnych używa się świadczeniobiorca i świadczeniodawca. Używa się takich określeń. Ja myślę, że to są <laughs> bardzo nieodpowiednie to określenia, chociaż trudno może znaleźć tam w, w tym języku prawnym jakieś inne, ale stosunek między lekarzem a pacjentem to jest nie taki prosty, nie taka prosta zależność, że coś się sprzedaje i coś się kupuje, bo <clears throat> jak ktoś chce tak traktować zawód lekarza, no to niech idzie sprzedawać tam pietruszkę przysłowiową, albo niech, niech wybiera każdy inny zawód. Tak, tak to traktuję z, z grubsza. No ja, ja myślę, że jedną z takich podstawowych rzeczy to to, co powiedziałem, ale następną rzeczą to jest, lekarz musi być profesjonalistą, to znaczy musi być dobrze wykształcony, musi mieć dobrą wiedzę, Musi być na pewno zobowiązany do tego, żeby tą wiedzę stale poszerzać, żeby nie utknąć gdzieś na tym poziomie, na którym go tam uczono na, na, na uczelni. Musi tą wiedzę pogłębiać. Musi mieć stale świadomość, że dobro pacjenta jest wyższe od jego dobra. To nie ulega wątpliwości. I tutaj na tym, na tej relacji pacjent-lekarz nie może być cienia jakiegoś takiego rzuconego na lekarza, że on się obchodzi z pacjentem w sposób niegodny, nieludzki, że chce w jakiś sposób wykorzystać tego pacjenta, że traktuje go w zależności od tego, czy, czy on jest tego czy innego wyznania, czy koloru skóry, czy coś. Te rzeczy nie powinny grać absolutnie roli. Człowiek cierpiący powinien być tym elementem, który jest nadrzędnym w tej relacji lekarz-pacjent. To nie ulega dla mnie wątpliwości. W tej relacji jest bardzo ważny element zaufania. Pacjent musi mieć zaufanie do lekarza. Lekarz musi na to zaufanie zasługiwać, no, całym swoim profesjonalizmem, całym swoją wiedzą i całym swoim zachowaniem. Nieodpowiednie zachowanie to jest też problem, który często w tej relacji tutaj jest, jest na pewno bardzo poruszany. Lekarz musi być absolutnie uczciwy i prawy wobec pacjenta. Musi też zważać na pewne społeczne aspekty. No, na przykład nie, nie może proponować pacjentami jakichś takich metod, czy leków, czy tych, które są dla niego no, niedostępne. Musi zważać na, na pewną tą sprawiedliwość jakąś taką, na pewno wczuwać się w jego położenie, nawet takie, taką, taką pozycję społeczną, bym powiedział. <clears throat> Ważne jest, żeby, żeby lekarz podchodził też w sposób taki bardziej ogólny do chorego, interesował się tym chorym, nie tylko jego tą sprawą jakąś choroby, ale troszeczkę szerzej.
Jak mu się żyje, jak mu się pracuje. Ważna jest niezwykle rozmowa z lekarzem. Ta rozmowa u nas, myślę, jest często limitowana czasem. To jest w zasadzie niedopuszczalne, żeby kontakt lekarza z pacjentem był limitowany, że to ma być pięć czy siedem minut. To jest karygodne. Nie może być tak, że lekarz spojrzy tylko na wyniki badań <clears throat> analitycznych albo wykresy z E K G czy coś i na tej podstawie pod, y, wydaje już decyzję. Jednak to badanie fizyczne y, powinno być zawsze mieć miejsce, bo no oczywiście są, są takie sytuacje, że <clears throat> ja myślę, że podtrzymanie chorego za rękę więcej znaczy niż, niż skierowanie go na jakieś wyrafinowanie badanie. Tak, tak mi się wydaje. Po pierwsze mi się wydaje trochę, że medycyna jest zagubiona, że następuje to, co często podkreślają niektórzy, że ona jest troszkę odczłowieczana, dehumanizowana, że wkrada się między chorego a, a lekarza, czy w ogóle do medycyny za dużo tej technologii różnego rodzaju, że wkrada się ta bardzo taka intensywna ofensywa przemysłu farmaceutycznego, że nie możemy dać sobie rady przez wiele lat z paramedycyną. No ja myślę, że przede wszystkim jest ważne, żeby kandydaci, którzy idą na medycynę, żeby się dobrze zastanowili przed podjęciem decyzji. Bo nie będzie dobrym lekarzem ten, który oczekuje, że medycyna, albo jak pójdzie z nastawieniem takim, że medycyna to jest taki zawód, który będzie mu przynosił wielkie dochody finansowe. Może i będzie taka sytuacja, ale z takim nastawieniem to, to niech ci ludzie idą do biznesu innego rodzaju. Więc ja jestem zwolennikiem, żeby przy przyjmowaniu na studia medyczne nie stosować kwizów, tylko stosować Komisje egzaminacyjne złożone z doświadczonych ludzi, żeby oni mieli możliwość porozmawiania z tym młodym człowiekiem, a nie tylko stawiania krzyżyków tam na chybił trafił <laughs> często w różnych rubryczkach.